Proszę. Ja wam tutaj to... Jak ktoś z was nie zna angielsko, to tutaj pisze proszę, czyli please, a run to jest biegnij.
No proszę.
O, ale gwiazd.
Szybko, szybko, bo to aż nam zrespią potwory.
A!
Dobra, śpię.
Nie chcę tego. Co to, co to mi się wyświetla? Okej, staliśmy. Znowu dzień. Ja widziałam tutaj creepera, jak ja poszłam spać. Co? Naprawdę? Jakim cudem miałam siekierkę pod, po, kol... Ale wysoko, Jezus.
Dobra, biorę sobie łóżko. Co, co ja potrzebuję?
Widzę cię! Widzę cię! Tam, tam jakiś szkielet płonął. Widziałam, jak się spalił. Ta, patrz tam w górę.
Mhm.
Tam cię widzę.
Dobra, i, idę do ciebie w sumie.
Oj. Uff, prawie spadłam. Ja cię kręcę. Kolejna wpadka.
Mam te...
Bie...
A, mam, mam tylko jedną klapę.
No.
Yy,
A ja, ja mam, ja nie mam w ogóle drewna.
yy, a ty chyba dużo masz ty, tych klap, czy nie?
Zero.
No to... Gdzie one są ogólnie?
No nie mieliśmy. Ej! Zepsułam Minecrafta.
Co?
Zepsułam Minecrafta. Stoję w powietrzu. Tutaj. Polecimy.
Come on, come on, come on, come on, come on.
A mojej mamie coś tam, kto, ktoś tam dzwoni.
Jak tu się wysoko, znaczy jak się długo wychodzi.
Ała! Za co to było? A, oddadza mi się. Ej, czy ja mam enchantowaną zbrojkę? Nie! Mm, enchantowana by mi się przydała. Dobra.
Właśnie tutaj się długo wychodzi, no ale trudno. E, no nie ma tych klap? Niemożliwe, że tylko jedną. Dębowa klapa. No to ja tutaj chyba nic nie zdziałam na razie. Schodzę. A te klapy można z czegoś innego zrobić, czy tylko z drewna?
Bu! Y, z drewna. Ui! Na bombę!
Chyba trzeba do...
Do kopalni naszej. Halo?
Po więcej drzewa. Czekaj, zobaczę tutaj.
A idziemy teraz dzisiaj do Netheru?
No, ale drzewa będziemy musieli iść.
A ja mam pięćdziesiąt pięć sztuk.
Szkarłatny trzon, okej.
Ja mam teraz pięćdziesiąt pięć sztuk drewna. Popatrz. Tata, szkarłatne deski mam.
Dobra.
Ej, tata, patrz! Zbagowałam Minecrafta. Jestem na drzwiach. O ja. I tutaj nasz sztandar. Co się z naszym... Co się z naszymi standardami? No.
Ale czemu? Wydaje mi się, że to ostatnio robiłem przecież. A, się robi. Szkarłatna płyta. Nie. A, tutaj. Szkarłatna klapa. Szkarłatny trzon. Łoma.
Ła, ale się skupiłam.
Deski. I czemu mi się
Mhm.
Trzon.
Idę obadać sprawę z tym zombiakiem, bo coś tu... Hm. A ja czy dało na przykład by się tak? Czy wam byłoby też dobre? Dobrze tak patrzeć? Ale popatrz. Nie! Ale patrzcie. Oto jest przybliżenie.
A.
A.
Aha, nie zauważyłem, że mam. No co za dziadostwo. Dobra, to y, mamy już aż za dużo. Dobra.
Na górę? Poczekaj na mnie. Can you help me? A ta? Dobra, ta, robimy ta wyścigi. Ten, kto
Ja ogólnie skaczę, ty umiesz...
Ten, kto szybciej wespnie się na górę. Coś mi się mikrofon podziało. Ten, kto, ten, kto szybciej wespnie się na górę, ten wygrywa. A! Dobra. Ha, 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 ha. Nie ma szans, że ja się dogonię. Zwłaszcza te moje zdolności. Jest.
Klapę zostawiłem otwartą i coś, coś z tą klapą teraz. Jak wejdziesz, to ją zamknij. Bardzo bym cię prosił.
I ta, w leju coś mamy, poczekaj. Zobacz. W leju mia- mamy.
No możliwe.
A w drugim mamy? W drugim mamy to.
No to możesz to sobie...
A po co mi takie paździerostwa? Mhm, ty mamy coś takiego, no dobrze.
Dobra, i teraz patrz.
Dobra, to ja też idę na górę.
Tylko, tylko musisz tutaj wyjść i zamknąć klapę.
Dobrze, spokojnie. O to się nie musi.
Teraz nie wiem, jak to właśnie będzie. Bo ja tutaj muszę wylać już. Jesteś gotowa?
E, ale na co?
No do góry chodź.
Ale chcę zrobić takie przetrwanie. Aż ty. Ej! Ej! Ej, ta, bo tutaj ta jest drabinka! O Jezus, ta, tutaj ta jest drabinka, to ta tutaj nie przeleci. Uff, znalazłam sobie bezpieczne pole. Ta, bo tutaj ta... Ła!
Nie wiem, jak to zrobię.
Tutaj jest bezpiecznie. Ale fajnie. Ej, poczekaj, ja zobaczę, czy ta woda tam cieknie. Ta, ona tam nie cieknie.
No to dobrze.
Aha. Okej, na razie, na razie tutaj też nie cieknie. Nie, nie. Nie, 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 nie. Błagam, nie idź do mnie, <laughs> błagam. Ej, nie, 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 nie. Sia, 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 bo cię uderzę.
Dobra, i teraz robimy te, te kawałki.
Ej, ale mieczek szybko uderza.
Poczekaj, jak ja tyle. Oho. Nie, to ta. Błagam nie, tata, błagam nie, help, help. Co to? Co to? Ale fajne. O nie, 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 nie.
W sumie to, to jest niezłe, bo to będzie takie przejście. Jak tam noc? Pomału chyba.
Mhm.
Tutaj się nie da, okej. A tutaj y, są drabinki, to
O nie, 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 nie. Ej, jak ja mam teraz? To, to i to nie zalało się, he, he. Nie, już się zalało. I to się nie zalało, he, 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 he. Ej, ej, ale jaja, ty mogę sobie, o, żyć. Hello. Ja chodzę po tym. Ej, popatrz, tak ja i nagle tak, nagle tak stoisz na tym i nagle tak spadasz. O nie, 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 nie. Mm-mm. Hopa, hopa. A ja muszę wyjść na górę. A ta tu nasze jeszcze nie jest niegotowe?